Cześć, nazywam się Karolina Jewiarz i jestem adwokatem. Prowadzę kancelarię, która specjalizuje się m.in. w prowadzeniu spraw z zakresu prawa rodzinnego. Z uwagi na to, że mam spore doświadczenie w zakresie spraw sądowych dotyczących obowiązku alimentacyjnego, postanowiłam Wam dzisiaj troszeczkę o tym poopowiadać. Tak naprawdę alimenty kojarzą się głównie ze świadczeniami ze strony rodziców na rzecz dzieci. Być może część z Was, zwłaszcza ta część, która ogląda moje filmy, wie już o tym, że może istnieć także obowiązek alimentacyjny od małżonka. Natomiast tak naprawdę w mojej ocenie niewiele osób zdaje sobie sprawę, że jest także możliwe zasądzenie alimentów od dzieci na rzecz rodziców. Sama niedawno prowadziłam taką sprawę, która była w mojej ocenie mocno kontrowersyjna, dlatego szczegóły za chwileczkę Wam przedstawię. Natomiast na początku chciałabym zwrócić Waszą uwagę na to, że obowiązek alimentacyjny ma charakter bardzo szeroki. To znaczy obejmuje on tak zwanych krewnych w linii prostej, małżonków właśnie, o których już wspominałam, oraz rodzeństwo. Jeśli chodzi o definicję małżonka i rodzeństwa, to myślę, że tutaj nie będziecie mieli większych dylematów. Natomiast jeśli chodzi o kwestię krewnych w linii prostej, to tutaj chciałabym Wam wyjaśnić, o co chodzi. Mianowicie krewni w linii prostej, to zgodnie z definicją są to osoby, co do których jedna pochodzi od drugiej. Natomiast gdybym miała Wam to maksymalnie uprościć, to jest to możliwe, jeśli wyobrazicie sobie określoną osobę i jej wstępni to są jej rodzice, dziadkowie i pradziadkowie, czyli tak mówiąc w przenośni te osoby, które są wyżej w hierarchii pokoleniowej. Natomiast zstępni to są dzieci, wnuki i prawnuki, czyli te osoby, które znowu mówiąc w dużej przenośni znajdują się niżej. Jeśli chodzi o ten obowiązek alimentacyjny, kiedy to do płacenia alimentów zobowiązane są dzieci na rzecz rodziców, aby w ogóle było to zasadne, muszą zostać spełnione dwie przesłanki. Pierwsza przesłanka to jest niedostatek rodziców, natomiast druga przesłanka to są odpowiednie możliwości zarobkowe dzieci, które pozwalają im w ogóle takie alimenty na rzecz rodziców płacić. Jeszcze na jedną rzecz Wam tutaj zwrócę uwagę, że alimenty też kojarzą się tylko i wyłącznie ze świadczeniami pieniężnymi, natomiast rodzice równie dobrze mogą żądać od swoich dzieci zapewnienia tak zwanego dachu nad głową, opieki osobistej czy pokrycia kosztów opieki medycznej.
Co jest w sprawie istotne, aby dzieci mogły być zobowiązane do płacenia alimentów, muszą być pełnoletnie. Natomiast to, co w mojej ocenie właśnie jest kontrowersyjne, to to, że alimenty mogą być żądane także przez tych rodziców, którzy mieli ograniczoną władzę rodzicielską, a nawet przez rodziców, którzy zostali takiej władzy pozbawieni. I to oczywiście ma wpływ na późniejszy przebieg postępowania sądowego i na to, czy finalnie takie alimenty zostaną zasądzone, czy też zasądzone nie zostaną. Natomiast sama okoliczność, że rodzice mieli właśnie ograniczoną władzę rodzicielską, czy zostali pozbawieni, w żaden sposób nie stoi formalnie na przeszkodzie, aby alimenty zostały orzeczone. I właśnie chciałam Wam tutaj opowiedzieć o jednym ciekawym przypadku z mojej praktyki, kiedy to reprezentowałam właśnie dziecko, które było około 30 roku życia, miało bardzo dobre zarobki, natomiast w zasadzie od takich bardzo wczesnych lat dzieciństwa nie utrzymywało kontaktu z ojcem, który porzucił rodzinę. Później wstępował w nieformalne związki, z których także pochodziły inne dzieci. I właśnie ojciec w pewnym momencie, zapewne dlatego, że zorientował się, na ile korzystna jest sytuacja ekonomiczna jednego z dzieci, a dokładnie rzecz biorąc najstarszego syna, postanowił wystąpić z takim roszczeniem alimentacyjnym. I tutaj wbrew tej całej sytuacji sprawa wcale nie była oczywista. Finalnie sprawa ta została wygrana, natomiast z tego względu, że został zakwestionowany niedostatek takiego rodzica, którego owszem sytuacja finansowa była bardzo trudna, ale wcale nie z uwagi na jakąś ciężką chorobę, tylko z uwagi na brak chęci podjęcia pracy. Oczywiście ojciec tłumaczył się w ten sposób, że znalezienie pracy w jego regionie jest bardzo trudne, że on aktywnie jej poszukuje, co jednak nie znalazło żadnego odzwierciedlenia w materiale dowodowym, to znaczy ojciec nie był w stanie przedłożyć żadnych dowodów, z których wynikało, że rzeczywiście tak bardzo aktywnie poszukuje pracy i znalezienie jej jest niemożliwe. Poza tym był człowiekiem, jak już wcześniej wspomniałam, bez większych problemów zdrowotnych, także sąd nie dał wiary jego wyjaśnieniom. Powództwo zostało oddalone, a sprawa wygrana na rzecz mojego klienta. Natomiast sytuacja jakby z perspektywy tego około 30-letniego mojego klienta była jednak mocno stresująca. Z jednej strony stresująca, z drugiej strony miał ogromne poczucie niesprawiedliwości, co też myślę, że dla wielu z Was będzie zrozumiałe, bo jednak ciężko oczekiwać od kogokolwiek, aby z entuzjazmem zareagował na perspektywę w ogóle dostarczania środków utrzymania rodzicowi, od którego wcześniej nie doświadczyło się jakiegokolwiek zainteresowania i co też bardzo ważne, od rodzica, który nie uczestniczył finansowo w wychowaniu dziecka, ani na etapie wczesnoszkolnym, ani na etapie późniejszym. Także daję znać, że także jest możliwe uzyskanie alimentów przez rodziców na rzecz rodziców od dzieci. Oczywiście w obliczu tego, jak dużo postępowań toczy się w sprawach dotyczących alimentów od rodziców na rzecz dzieci, bądź też alimentów pomiędzy małżonkami, bądź byłymi małżonkami, są to sytuacje tak naprawdę bardzo rzadko występujące, aczkolwiek jednak występujące, jak najbardziej możliwe i jak najbardziej zasądzenie takich alimentów w przypadku zaistnienia przesłanek, czyli tak jak już wcześniej wspominałam, niedostatku po stronie rodzica i odpowiedniego statusu finansowego dzieci, jak najbardziej możliwe. Dajcie mi proszę znać, czy wiedzieliście o istnieniu obowiązku alimentacyjnego właśnie od dzieci na rzecz rodziców. No a ze swojej strony mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!